Siemanko, z tej strony Dark Krzyś i chyba jak możecie sami zauważyć, mamy kolejny oryginalny odcinek, co widać już po samej kierownicy i po wnętrzu ciężarówki. W końcu nagrywam Manem Euro 6. Bardzo się cieszę z tego powodu, ponieważ mam na niego cudowną modyfikację na dźwięk od Kriechbauma. Mamy tutaj 440 koni mechanicznych, to jest dosyć mała kabina, nie ta najwyższa, ale przyznam szczerze, że ta duża kabina to zawsze jakaś taka mi się wydaje aż za wysoka, bo jest tak ogromna szyba, że nie widać tam góry tej jakby szyby. Tutaj mamy elegancko widać górę, jakbyśmy mieli tą dużą szybę, to ona by była tutaj jeszcze i by było strasznie tutaj <laughs> wysoko, także jedziemy tą nie największą ciężarówką, ale za to z tutaj z dwiema osiami na końcu, bardzo długie jest w ogóle to podwozie. Wieziemy kontener. Zaraz pokażę skąd dokąd. W Polsce jedziemy. Jedziemy sobie ze Szczecina do tutaj, nie wiem, no Wałcza albo Gorzowa Wielkopolskiego. W sumie zależy jak na to patrzeć. Bo nie wiem, zaraz sprawdzę jak tutaj się nazywa. No teoretycznie jedziemy a Strzelce Kraj, czyli jeszcze coś innego. Tutaj jest coś takiego w ogóle? To może... Nie wiem, ale nie wnikam, <laughs> nie kojarzę jakoś tak bardzo tej części Polski. Wiem, że w Polsce sobie przejedziemy, także myślę, że całkiem fajnie. Włączę silnik, posłuchajcie sobie. O, ruszajmy sobie pomału. Bardzo przyjemny dźwięk. Jeśli chodzi w ogóle o Mana, to chyba już zresztą mogliście tutaj usłyszeć ten dźwięk. Myślę, że tyle wystarczy i mogę już znowu zacząć mówić. Jeśli chodzi o Mana, zauważcie, że tutaj bardzo podobne ma on lusterka do Mercedesa, co szczerze mówiąc niespecjalnie mi się podoba ze względu właśnie na fakt o tym, co już mówiłem w odcinku z Mercedesem, że tutaj mamy bardzo mocno ograniczoną widoczność przez to, że te lustra są takie zbite, a właśnie porównując jeszcze z Volvo, to tutaj mamy bardzo małą jakby odległość pomiędzy tym bokiem szyby, znaczy bokiem szyby, między tym tutaj słupkiem od szyby, a lusterkiem. Ale oczywiście to tylko takie jedno ze spostrzeżeń. Sama tutaj właśnie kierownica, sama ciężarówka strasznie mi się podoba w środku. Jest w ogóle, troszkę jest wybrzuszona podłoga, więc to zawsze jest no, mimo wszystko na minus, ale dźwięk jest po prostu rewelacyjny tego pojazdu. Przyznałem, że jedziemy, bo tam się on tak wlókł trochę. O, posłuchajcie sobie.
Strasznie przyjemne. Podoba mi się to, że ten silnik ma tyle basu. On brzmi po prostu super. Z nowoczesnych ciężarówek to jeden z moich ulubionych w ogóle silników. Jeśli chodzi w ogóle o samego Mana, ja tak się zastanawiałem, kiedy my ostatnim razem jechaliśmy Manem i szczerze przyznam, że było to potwornie dawno, ale co ciekawe, ja do 20 odcinka jakoś w ETS-ie całkiem sporo tymi Manami jeździłem. Tak mi się wydawało, że w ogóle nic nimi nie nagrywałem, a ja tam właśnie w tych początkowych moich filmach to kilka tych odcinków Manem było. Także to tak całkiem nawet sporo, także aż się dziwię, bo nie pamiętałem tego, ale specjalnie właśnie sprawdziłem, żeby sobie zobaczyć, czy coś w ogóle z tego Mana było, czy nie. I okazuje się, że na początku... Jezu, jak on wyjechał. Na początku okazało się, że całkiem było tego sporo, także oczywiście jeszcze tym starym Manem, nie Euro 6, no bo tutaj mamy już tego Mana Euro 6. Teraz w ogóle jeszcze wyszedł w wersji 1.43 jakiś nowy Man, ale ja gram tutaj na 1.40, więc jeszcze tym nowym sobie nie zagrałem. A ja przede wszystkim też bardzo bym chciał, żeby wyszedł ten taki najnowszy Man, chyba tam z 2020 roku, taki jeszcze bardziej nowoczesny niż ten, który jedziemy teraz, dlatego że nim często bardzo jeździ ten Angel Wenkow, o ile dobrze pamiętam, jak on się nazywa. To w ogóle śmieszne jest to, że ja o nim mówiłem rok temu jakoś i właśnie mówiłem, że ma bardzo mało wyświetleń, mało subskrypcji, a w tym momencie jakoś to, nie wiem, no chyba miał wtedy parę tysięcy, teraz ma chyba 40 parę i naprawdę bardzo dużo wyświetleń. Bardzo się cieszę, że ten kanał no się po prostu rozwinął, bo uważam, że właśnie nagrywa bardzo ładne trasy i między innymi właśnie tym bardzo nowoczesnym Manem, dlatego też tak chciałbym go zobaczyć w Eurotrucku aż przez to, także mam nadzieję, że niedługo zostanie dodany. Tam coś nie wiem, czy było mówione, czy nie. Ale tutaj, jak widzicie, nawet ten stary Man, stary nowy w sumie, bo to nie wiem, kiedy został dodany, ale chyba jak ja nie grałem, <laughs> w cudzysłowie, także w tej mojej przerwie. Zobaczmy jak... Okej. On widzę, że retarder ma dosyć słaby. Potem jeszcze przyhamujemy sobie silnikiem, bo przypuszczam, że hamowanie właśnie, jeżeli sam silnik brzmi tak dobrze, to hamowanie silnikiem będzie brzmiało jeszcze lepiej. Dzisiaj mam strasznego pecha, jeśli chodzi o czerwone światła. Jeszcze zobaczę, przeciągnę go teraz trochę na wyższe obroty.
Ale też fajnie to zabrzmiało. Później chcę właśnie jeszcze sprawdzić to hamowanie silnikiem, bo widzę, że automatycznie retarder jak uruchamiam, zresztą zaraz to jeszcze sprawdzę. Tak, nie włącza mu się hamowanie silnikiem. A zobaczmy. Bardzo fajnie. Okej, widać, że to jest takie jakieś, tutaj są polskie klimaty, w sensie jakoś tak widać, że tak się buduje w Polsce. Nie wiem, czy też takie macie wrażenie, ale nie wyjedziesz mi? Nie wyjedziesz, to dobrze. Ale tutaj się korek zrobił. Trzeba uważać, bo ktoś może nagle wpaść na genialny pomysł, żeby wjeżdżać przed ciężarówkę. No więc dlatego tak troszkę zwolniłem. Tak sobie teraz przypomniałem o tej serii, co miałem zrobić po Polsce. Pewnie może, nie wiem, w wakacje albo kiedyś tam mi się uda to zrealizować, bo w sumie widzę teraz także strasznie ładne tutaj są krajobrazy, także to był bardzo dobry pomysł. Szkoda, że nie ma czasu na zrealizowanie. O, zobaczcie, tutaj chyba jest w ogóle inspekcja transportu drogowego. Dobrze widzę? Co oni tak przyhamowali? Tak, oczywiście. Nie wiedziałem, że na ProMods są takie bajery. <laughs> A, bo tutaj roboty drogowe są. Dlatego tak wszyscy zwolnili, ale no przecież korka nie ma, więc w sumie nie wiem czemu aż tak bardzo. No tutaj jazda na suwak. Nawet się wpuszczają, także dobrze. Właśnie hamujmy w ten sposób. <laughs> Tutaj stary man z kolei. Generalnie wszystko właśnie poza tymi lusterkami, no i tym, że właśnie jest no wypukła podłoga, czego tutaj w grze nie odczuwamy, to strasznie mi się podoba ten pojazd. Właśnie pod kątem dźwięku, ale też i wnętrze ma takie naprawdę no po prostu ładne. <laughs> Takie... Szczególnie, że też w sumie w starym jeszcze stylu z normalnymi wskazówkami, bez jakichś bajerów. Bardzo duże w ogóle są te wskazówy, duże zegary, ja lubię coś takiego. Mały wyświetlacz. Tutaj sam ten GPS troszeczkę, szczerze mówiąc, moim zdaniem jest za mały. No ale z drugiej strony mniejszy mamy ekran, tak? A ja jakoś za ekranami nie przepadam, tak ogólnie w życiu również, realnym, no więc wow, patrzcie, jak przyspieszył ten autobusik. <laughs> Chciałem przed niego wjechać, bo tutaj widzę, że muszę skręcać zaraz. Ale tak widzę, że nie udało mi się to. Stargard jesteśmy. Tutaj, aha, nie, okej, ja tutaj nie muszę skręcać. Coś mi się przywidziało. Ale w sumie dobrze, to wyprzedzimy to Volvo. O ile oczywiście dam radę, bo to jednak Volvo, a my tutaj jedziemy manem nie z jakąś największą mocą, także właśnie ja chyba sobie tutaj mogę... A nie, to nie na tym profilu, bo wiem, że na którymś miałem ustawione, żeby sobie przełączać mapę za pomocą myszki, w sensie przybliżenie. Dam radę wyprzedzić Volvo. Dawaj, dawaj, dawaj. Super. Pokonujemy Volvo, albo przynajmniej jedziemy tak samo szybko jak ono. A ile ja w ogóle mam ładunku? 7 ton zużytych plastików. No, zrównaliśmy. A ile on tutaj ma? 460 koni. No to my mieliśmy 440. Sądzę, że on też nie miał jakiegoś bardzo ciężkiego ładunku, a ja jeszcze zamuliłem ze startem, także tutaj bardzo ładnie sobie on poradził. Niestety w tym dźwięku jest troszeczkę zbugowany dźwięk migacza, co czasami słychać, że jest takie przycięcie tego dźwięku niestety, ale nie jest to jakoś straszliwie uciążliwe. O, dobra. Teraz się nie odzywałem, żebyście sobie mogli posłuchać, jak on brzmi, gdy przyspieszam. Strasznie śliczna jest Polska, szczerze mówiąc. Dawno tutaj nie... Znaczy tutaj akurat chyba na tej części akurat ProModsów to w ogóle nie jeździłem. A tak mi się tutaj podoba. Patrzcie, jeziorko. Zresztą w ogóle z tego, co tak właśnie na przykład u tego Angela Wenkowa. O, patrzcie, tu mamy jeszcze czarny punkt. W ogóle z tego chyba zrezygnowali, szczerze mówiąc. I uważam, że to dobrze, bo to była jakaś taka głupia ta propaganda. Mi się to nie podobało. No, są jakieś niebezpieczne miejsca, to raczej trzeba pomyśleć, co zrobić, żeby były bezpieczne, a nie straszyć ludzi, że są niebezpieczne. Jak jest jakaś, nie wiem, tam górka, czy źle zbudowany zakręt, to myślę, że rozwiązaniem jest przebudowanie go, żeby tych wypadków już nie było, a nie straszenie, że jest niebezpiecznie. Ale to tak właśnie, wiem, że w OMSI też był czarny punkt na mapie Fikcyjne Pomorze, bo tam ostatnio jechałem i też to widziałem i tak mi się właśnie skojarzyło. Widzę, że tutaj też No, ostatnio już nigdzie nie widziałem tego, więc wydaje mi się, że to w ogóle z Polski zniknęło. A tutaj jeszcze <laughs> aż tak się zdziwiłem, że to zobaczyłem. Ale to tym bardziej no super, że polski klimat i nawet mogę o czymś takim powiedzieć. Także w sensie wiem, że to jak były te właśnie czarne punkty, to jak byłem mały, to one się... To je widywałem po prostu i wiem, że przez to tak z założenia nie lubiłem niektórych miejsc. A w sumie to no bez sensu, no bo to jakby no też chodzi o to, że tak jak mówię, te miejsca może powinny zostać w takim razie przebudowane czy zmienione, skoro są niebezpieczne, a nie tylko na zasadzie takiej, że straszymy zamiast coś z tym zrobić, nie? Tak mi się wydaje, także. A potem to poznikało i już później nie widziałem tak jak jeździłem. No ale tutaj no też widać, że jeszcze to musiało być jakiś czas temu, no bo właśnie i tutaj mamy na promocach, ale też i na mapie fikcyjnego Pomorza, także w Omsi z kolei, także nawet nie wiem, kiedy to zniknęło. A może jeszcze w niektórych miejscach jest, tylko ja nie jeżdżę takimi drogami, ale wiem, że było na wyjeździe z Włocławka chyba, o ile dobrze sobie przypominam. W sumie nie mam pojęcia, dlaczego tam miały być wypadki, bo tam faktycznie jest taka... Gorzów Wielkopolski, patrzcie, nawet tir mamy napis. Nie wiem, dlaczego tam miałyby być wypadki, w sensie tam faktycznie było pod górkę, no ale była podwójna ciągła, zresztą jest do tej pory. No to jak ktoś tam, nie wiem, wyprzedza, no to tak trochę nierozsądnie. Ale no nie wiem. Jestem ciekaw, jak ktoś wie, czy nadal są te czarne punkty, to może mi napisać, bo ja nie widziałem od strasznie już dawna. I cieszę się z tego powodu, bo to takie negatywne. Nic to moim zdaniem nie wnosi, a tak jak mówię, powinno się rozwiązywać problem, a nie tylko zapobiegać. Patrzcie, tutaj mamy stare budynki. Jeju, jaka tekstura. Wow, aż jestem pod wrażeniem w tym momencie. Patrzcie. Nie no, Polska jest super zrobiona na promocach. To był świetny pomysł, żeby właśnie zrobić całą serię z Polski. Jak tylko będę miał okazję i czas, to zabiorę się naprawdę za to. Bo to jest no przepiękne. Dawno na takiej ładnej trasie nie jechałem jak tutaj. Aż jestem zaskoczony. No i tutaj te tekstury, no to w ogóle, no jak zupełnie. Pewnie zdjęcie zrobione i tak ładnie wklejone, coś wspaniałego. A autobusów strasznie dużo.
Ale właśnie, bo jeszcze zacząłem mówić odnośnie Polski, to właśnie tam ten Angel nagrał jeden film w Polsce i tam ludzie właśnie Polską zachwyceni i mówią, że strasznie mi się podoba to, że sobie tak człowiek jedzie po tych polach i mija wioski i to takie fajne, bo u nas się w sumie tego nie docenia, a mi to też tak w cudzysłowie się wydaje trochę nudne, bo się człowiek już do tego przyzwyczaił, a jak się zastanowi, to mamy naprawdę bardzo piękne krajobrazy, zresztą co widać nawet tutaj, a widać, że to jest taki krajobraz, który w Polsce by mógł być. Tutaj mamy właśnie jeszcze lasy często. Co prawda, oczywiście, że drzewa przy drodze to jest niebezpieczeństwo i nie powinno w teorii ich być, ale jednak robi to swój klimat i to jest śmieszne, a bardzo często są drzewa przy drogach w Polsce. W sumie się taki bardziej... Oj, patrzcie, fotoradar. To akurat też typowe na polskich drogach. Taki w sumie się zrobił z tego... Jeju, jak to jest ślicznie. To taki klimat, że nigdzie indziej nie widziałem takiego czegoś. I ciasno w ogóle. Scania V8 tutaj stoi, bo z ciemnym grillem, zobaczcie. Ciekawe ile koni. Nie napisane. Ale śliczny naprawdę krajobraz. Tak to miał być odcinek w sumie o Manie, a wyszedł odcinek o Polsce, bo wow, <laughs> po prostu jestem pod wrażeniem. Ale bardzo się cieszę, bo jednocześnie mnie to zachęciło do tego, żeby jeździć tym Manem, bo teraz będzie mi się miło kojarzył. A swoją drogą, no chyba zresztą sami widzicie, że strasznie przyjemny to jest pojazd. A dodatkowo jeszcze... O, tutaj, dobra, mamy te strzelce krajeńskie. No tu w ogóle po kocich łbach chyba jedziemy. Szkoda, że tego nie czuć na kierownicy. Ale Man swoją drogą też, no bardzo mi się podoba. Tak, tutaj zwolnij. Nie, nie zwalniam. To tylko gra. <laughs> No tutaj faktycznie przejście dla pieszych w takim trochę niebezpiecznym miejscu. Tutaj jakaś katedra. Strasznie przyjemny odcinek. Dawno żaden odcinek tak mi się nie podobał jak ten. Bo jadę sobie po ślicznym krajobrazie z bardzo przyjemnym i miłym dźwiękiem silnika. Naprawdę super. Myślę, że właśnie przez to, że tyle czasu tego Mana nie było, to tutaj został uhonorowany tym, że <laughs> po takich ślicznych trasach jadę, także bardzo się cieszę. Naprawdę, jeden z najfajniejszych, najładniejszych, jeśli chodzi o trasy, odcinków w ostatnim czasie, jakie ja jechałem.
Co tu się stało? Ci jadą na czerwonym. Złapie mnie tutaj czerwone prawdopodobnie dzisiaj. Już wcześniej nagrywałem filmy i za każdym razem miałem... No dokładnie. Tak jak mówiłem. Tak, i oni teraz pojadą wspaniale, fantastycznie po prostu, a ja będę stał. Ale to już dzisiaj to nawet się już do tego przyzwyczaiłem, a poza tym też chodzi o to, że bardzo się cieszę, że jeszcze sobie tutaj popatrzę na te polskie krajobrazy, także nie narzekam. Jedziemy. A już kawalątek nam dosłownie został. I tutaj te bloki, to wszystko to jest tak klimatyczne, że naprawdę. Na Gorzów tutaj będziemy jechać. I nawet naprawdę, no tak się widzi w Polsce, takie krajobrazy, takie właśnie ulice, to wszystko super po prostu. Strasznie mi się to podoba. No i swoją drogą ciężarówka tak samo. Mocny dźwięk. O, drogę wewnętrzną mamy, nawet znak z ograniczeniem do 20 na godzinę. Bardzo wąsko w ogóle. Zobaczymy, gdzie tutaj będę miał zaparkować. Widzę, że tam jest jakaś flaga, ale pytanie, czy tyłem, czy przodem. O, tam będę miał sporo problemu, żeby wjechać, szczerze mówiąc. Jakbym wiedział, to bym... A nie, okej, bo tutaj mamy przejazd. To jakoś sobie poradzę. Chociaż i tak będzie strasznie ciasno. Patrzcie. Jakby tych naczep tutaj nie było, to by było okej, a tak to... I jeszcze te wózki widłowe musieli tutaj wrzucić. O, dobra, zatrzymajmy się w ten sposób. Teraz będę musiał naprawdę się postarać, żeby się tutaj zmieścić. Tutaj nie zawadzę. Kurczę, nie widzę w ogóle, gdzie mam zaparkować. Wyjdę na moment z kabiny. Czy ja tutaj w ten A nie, dobra, tu mam dużo bardzo miejsca, to ja mogę się tutaj odkręcać bardzo mocno. Dobra, tutaj mam wjechać. Okej, to jest tak, to dokręcę sobie do maksa i potem najwyżej jeszcze będę się odkręcał. O, już teraz mogę. Jeszcze, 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 jeszcze. Widzę, że muszę trochę się dokręcić. Okej, ale tutaj... O, tu już mi zacznie brakować miejsca, kurczę. Jednak nie mogę się aż tak złamać.
Tak, bo tam w ogóle przytrę tym. Dobra, jeszcze raz. Nie wiem, czy tu w ogóle da się wjechać, szczerze mówiąc. Jest bardzo mało miejsca. Już muszę się odkręcać, bo tak to... Nie, muszę jeszcze raz podejść do tego, bo nie dam rady w ten sposób. Tylko właśnie, tutaj jeszcze jest ta druga ciężarówka. Może nie tak blisko tych wózków widłowych. O, może w ten sposób. I teraz muszę się od razu zacząć tutaj wciskać i bardzo szybko odkręcać już, bo potem, o, już teraz. Tak, już muszę naprostowywać, bo jeszcze jakbym nie miał tej długiej kabiny. Tak, dobra, i teraz muszę troszeczkę się tak zrobić i teraz znowu się muszę dokręcać już. Kurczę, bo tutaj się nie... Ile ja mam miejsca tu? Nie widzę. A nie, jeszcze sporo. Dobra. To mogę się jeszcze troszkę tutaj. Tak, tylko że tam zaraz walnę o tą naczepę. Kurczę, strasznie ciężkie parkowanie, szczerze mówiąc, bo mało miejsca. Przejedźmy tak i teraz się spróbuję dokręcić do samego maksa tutaj. Tutaj nie zahaczę. Chyba zahaczę. Nie, nie zahaczę, bo tutaj już... O, widzicie. Aha, bo tu się mi buguje. Dobra, oczywiście, że nie zahaczam, a mi tutaj pokazuje, że mi tak się zachowuje ciężarówka, jakbym zahaczał. O, dobra. Teraz weszliśmy w końcu prawidłowo i muszę już się odkręcać. O. Super. Jestem bardzo bliziutko, ale... O, super. Teraz się w końcu udało. Ale no, sami chyba widzicie, że na styk. Muszę jeszcze dokręcić teraz, bo tak to walnę o tą naczepę, ale dobrze, bo już się zmieszczę tutaj najwyżej. Tak, bo teraz nie dokręcę się. Prawdopodobnie tak, bo trochę źle wyszedłem. I teraz będę musiał jeszcze, o, tutaj tak. I się trochę teraz pokręcić. Dobra. Jesteśmy, o, bardzo bliziutko. Dobra, muszę się odkręcić jednak. Tak, tam nie wiem, czy nie walnę o tą naczepę, ale chyba nie. Kurczę, jakbym miał ten... Jakbym trochę za... Jeszcze muszę tak zrobić chyba. Dobra.
Nie wiem, czy tutaj mi się uda z tego kąta jeszcze coś wymanewrować, szczerze mówiąc. Tutaj nie mam jak. Za mało miejsca. Ale spróbuję. Chociaż chwila, moment. Teraz powinienem... Nie no, może się uda. Chociaż kurczę, bo ja mam nie w tę stronę złamaną naczepę. Dobra, spróbuję się odkręcić o w ten sposób i teraz jeszcze. No na kilka razy po prostu spróbujemy i tyle. Dobra. I teraz muszę się łamać straszliwie. Dobra. Jakoś tam zobaczmy z drugiej strony. Dobrze, jest jeszcze miejsce. Nie, ale to takie trochę bezcelowe jest z tego, co widzę, bo to się będę bujał w tej we w te. Jeszcze raz. Muszę się wycofać w ogóle stąd, albo może tak zrobić, poczekajcie. I teraz tutaj jeszcze kawałek podjechać. Dobra. I teraz się łamać na maksa. O. Dobra. I teraz tutaj się muszę już odkręcać. Dobrze, teraz jest... I jeszcze się muszę łamać. Dobrze. I teraz tak. Jeszcze się za mało złamałem, ale już tym razem... O, dobrze, dobrze, dobrze. Teoretycznie może być, ale jak już się tyle namęczyłem, kurczę, to o, się oparłem. Już się tyle namęczyłem, to zaparkujmy chociaż ładnie, żeby nie było krzywo. Dobra. Jeszcze trochę. Już tak nie mówię, że musi być idealnie, ale żeby było chociaż w miarę równo. Zobaczmy tam jeszcze z tyłu. No nie jest tak, jakbym chciał. Jeszcze troszkę. Chociaż dobra, wiecie co, bo mi powietrze już wysiadło w hamulcach, także zakończmy. O Jezus Maria, dawno się nie namordowałem tyle z żadnym parkowaniem. Chyba odrobinkę przytarłem o tą naczepę raz i jeszcze raz tutaj się oparłem dosłownie o <laughs> to, bo już chciałem do maksa tutaj wykorzystać to miejsce. A to tylko gra, więc no nie zaparkowałem jakoś cudownie, ale szczerze mówiąc, jak na to miejsce, które tutaj jest, to no zresztą nie wiem, no jakoś tak parkować to nie umiałem nigdy aż tak cudownie w Euro Trucku, także ewentualnie mógłbym to jeszcze poprawiać i chciałem nawet poprawiać, ale chodzi o to, że po prostu no problem jest taki, że w sumie to, ale no z drugiej strony patrzcie, no to jest tyle miejsca, że to w sumie trochę się nie dziwię, że tak ciężko mi to szło, bo miejsca jest potwornie mało tutaj z przodu. Także, no ale dałoby się to zrobić lepiej. Tylko że no jak próbuję z tej kabiny i nie oszukiwać, że sobie wychodzę i patrzę, co się dzieje, no to jest trochę ciężej. Ja chociaż tutaj pod to podjechałem, mogłoby być równiej, ale już tam trudno. Co mogę powiedzieć? Bardzo mi się podoba ten man. Mam nadzieję, że może wsiądę to, żeby nie było widać, że stoję krzywo. O, jeszcze się tak odwrócę, żeby nie było widać w lusterku, że mam źle. <laughs> Myślę, że to tyle w tym filmie. Nie spodziewałem się, że taki długi wyjdzie, ale to przez to parkowanie tak mi się przedłużyło. Mam nadzieję, że mimo to wam się podobało. Pewnie mógłbym lepiej zaparkować, ale już szczerze mówiąc jestem zmęczony, bo to jest piąty film, który dzisiaj nagrywam. Zresztą generalnie już jest późno, także też nie miałem jakiegoś takiej weny do parkowania, bo dzisiaj jeszcze w ogóle grałem w Dirta Rally i we wszystko. Także dużo już dzisiaj się najeździłem, ale generalnie trasa piękna, parkowanie trudne, ale jakoś jakimś cudem się udało. No i do tego ciężarówka super, no i trasa właśnie tak jak już tam mówiłem wcześniej, wspaniała, także bardzo się cieszę. Dziękuję za obejrzenie, tyle w tym odcinku. Zrobimy tą serię z Polski na pewno, więcej manem też pojeździmy, bo mi się obie te rzeczy bardzo podobały. Mam nadzieję, że już nie będzie więcej takich <laughs> parkowań i tyle. Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.